Halo, dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku w moim kanale z Minecraft na wersji 1.15. Dzisiaj będziemy zajmować się tradycyjną rzeczą, czyli kopanie w dół. Będziemy starać się ogarniać jakieś rzeczy typu żelazo, czy surowce, tak to można powiedzieć ładniej. Tak pochodnie muszę sobie zrobić. Dobra, zejście. Może sobie tutaj będzie odpowiednie, żeby to jakoś zagospodarować. Może uda się znaleźć diamenty. Będzie mi miło, jak coś znajdę. Ogólnie <clears throat> zauważyłem, że mój film zrobił aż 3 wyświetlenia. Jestem dumny, ale subskrypcji mi nie przybyło, więc jeśli ktoś nie ma co robić i mnie oglądać, może zasubskrybować ten kanał. Jak bardzo nie ma co robić w życiu. Więc o cóż. To tego chwiszę. Spodziewałem się tego. Powiem. Co jest grane? Shit. Fuck. Ginę. Dobra. Powiem skromnie. Tego się kompletnie nie spodziewałem. Bardzo się tego nie spodziewałem. To bardzo się tego nie spodziewałem. Że kopiąc przed siebie w dół, znajdę od tak rybiki cukrowe, które mnie zabiją. Więc pech, nie powiem. Muszę mieć lepszy miecz. Aha! Naprawdę to źle wyszedł początek tego filmu, więc... Dobra, nie spodziewałem się. Po raz kolejny to powiem, nie spodziewałem się, że rybiki cukrowe tak często występują. Okej. <clears throat> Okay. Dobra, trzeba ogarnąć rzeczywistość.
Teraz jeszcze się żwirem zabiję. O, przykry początek materiału. I dobra, idziemy odzyskać rzeczy. Ogólnie się to w ogóle boję kopać. Dobra, może powinienem to ominąć. Może zacznę się gdzie indziej kopać. O, tutaj może będzie odpowiednio. <sighs> Myślę, że może dzisiaj zrobię jakiś stream. O, w końcu żelazo. Może odpalę dzisiaj streama z Minecrafta właśnie z tego świata. Jakby ktoś był chętny przyjść pogadać, to zapraszam. Będzie mi miło. Co jest nie tak? Czemu muszę na jakieś uświęcone grzybiki cukrowe się napotykać? Co jest z tym biomem nie tak? Dobra, będę schodził w dół, może je ominę. Dobra, to będzie ogólnie nudny odcinek z kopania przed siebie, w którym jestem poziomie 50 jest. Jeszcze trochę to zajmie, zanim się do czegoś dokopię sensownego. <coughs> Jak już mówiłem, planuję zrobić dzisiaj stream. Więc jakby ktoś był chętny, to niech wpadnie poglądać, jak sobie nie radzę z Minecraftem. Więc teraz ogólnie kopię się na jakiś niski poziom, żeby szukać diamentów i innych rzeczy.
Kolejny, może mam nadzieję, że to się nagrywa. I moje... Nie zapomniałem nacisnąć. Dobra, nie będę się zgadywał odnośnie nagrywania. Nagrywanie jest trudne, jeśli nie wie się, co powiedzieć. Swoją drogą, na którym jestem poziomie. Dobra, powoli dochodzimy do tego poziomu, na który chcę dojść. Ha, dobra, kilof mi się rozwalił. Aha, mam drugi. Autyzm. Więc... O, czyżby kopalnia? No i to rozumiem. Pewnie zaraz coś mnie zdetonuje od tyłu, jak będę się skupiał na wydobywaniu czegoś. Poświetlę to trochę. Ogólnie mam w planach zacząć może serię z kolegami, jak jakiś ogarnę, ale to jest luźna propozycja. Się może coś nagrali. Na razie muszę sobie radzić sam. O, złoto. No ja sobie latam z drewnianym, kamiennym kilofem. O Jezu, zawału dostałem. Dobra, mam 21. Dobra, wrócę tu zaraz. Dostałem autentycznie zawału. To jestem psychopata z łukiem. Ja może pójdę na spokojnie do góry, wydobię sobie jeszcze węgiel. Później tu wrócę, jak ogarnę sobie zaopatrzenie. Główne założenie tego odcinka jest takie, żeby zacząć <clears throat> ogarniać jakieś rzeczy do walki, do życia.
Więc jak znajdę kilka rzeczy, to zakończę, bo noc jest. Się położę. Dobra. Przyda się ogarnąć, przepalić żelazo. Dobra, to segregujemy trochę w sumie. Mam w planach to wszystko zrobić tym gładkim kamieniem. Mam już trochę kobla odłożonego, więc później, za niedługo powinienem się tym zająć. Ale na razie będę eksplorował kopalnię i tak dalej. <coughs> Dobra. Dobra, pójdę po zapas drewna. Mam nadzieję, że to się nagrywa. Nie chcę mi się znowu gadać do siebie przez kolejny czas. Gościu się zrespił. No kolejny. Ale głośno jest ten Minecraft. Okej, dobra, wyciszyłem to trochę. Naprawdę głośno to jest. Okej, powinno być ciszej. No. Ah! To jest w ogóle chyba wejście do kopalni, które będzie biegło aż tam do mojego domku. Zobaczę, jak to się przepaliło. Chociaż coś. Dobra, to tak. Oczywiście. Kilofik. Zacznę sobie już powoli secik ogarniać.
Zobaczymy, co widać z tej górki. Może jakąś wioskę się uda znaleźć. Będzie miło. Tutaj biom grzybowy. Konie w górach się wysiedliłem. Tam coś. Chyba tam wioskę widzę, ale nie jestem pewien. Tym zajmę się chyba w kolejnym odcinku eksploracją tego świata i szukaniem innych rzeczy, a tutaj zajmę się szukaniem potrzebnych surowców. To będą do życia potrzebne. Dobra, i tak dobra. Można już się przygotować do zejścia. Aha, dobra. Jednego zabrakło na spodeneczki. Dobra, idealnie, dobra. Mogę wyruszać w bój do kopalni. Pochodnie by się przydało zrobić. Dobra. Idę eksplorować dalej. Jestem już lepiej przygotowany. Jedzonko mam, pochodnie mam, dobra. Idziemy na bój z potworami. Okej, dobra. Da się nawalać. Gdzie jest ten szkielet? Tutaj stał. Chyba sobie uciekł. No, żelazo. Zawsze dobrze. Okej, to nic nie ma, nic mi na łeb nie wyskoczy. To świetnie wszystko, woda jakaś. Żelazo, zawsze dobrze. Nic tu nie ma.
O, lawa. Powinienem w sumie się w dół kierować i szukać jakichś lepszych rzeczy. Nie, tak biegać w kółko. O, na przykład tutaj powinienem chodzić. To już o, to zawsze coś. Jestem na poziomie 11. I to jest idealny poziom, dobra. Tak o, się tutaj wkopię i może coś znajdę. Aha, to nieźle znalazłem. Chciałbym jakieś diamenty. O, żelazo. Już dobrze, już jest. O, diamenty. To po co tu głównie przyszedłem. Lapis. Kolejne. O Jezu! Kolejny zawał. Jak dostać podwójny zawał na jednym filmie? O, idealnie 3 na kilo. Okej, stonks. Mam diamenty. Po raz kolejny nie zginąłem prawie w lawie. O, emeraldy. Stonks. O, i ja palę. Najbardziej wkurzająca rzecz w Minecrafcie to jest lawa. Dobra, może tutaj się wkopię. O, to nieźle się jak zawsze wkopałem. Gdzie to złoto? Tu jest lawa, tam jest lawa, wszędzie jest lawa. Jak tu chodzić i szukać diaksów? Dobra. Aha, dobra. Zapomniałem. Dobra. Kolejne podejście. Głównie mam to, po co tutaj przyszedłem. Żelazo. Zawsze dobrze. Żelazo zawsze dobrze.
Już myślałem. Ja chyba też będę kończył powoli ten materiał, bo wszystko, co praktycznie tutaj zrobiłem, jest już ogarnięte, czyli zdobyłem diaksy, zszedłem na poziom, w którym chciałem kopać, więc chyba będę już do góry. Dobra, skończmy to na dzisiaj. Ja poza materiałem będę ogarniał jakieś coś, pokopię sobie jeszcze, ale chyba w następnym filmie będę starał się zwiedzać ten świat, w którym jestem. Może jakąś wioskę uda mi się odkryć w pobliżu. To też trochę mi pomoże w rozwijaniu <clears throat> tego, jak to się nazywa, świata. O. Dobra, ja chyba wyjdę. Tutaj diaksy mam, żelazo mam. Wszystko dobrze, nawet jeden emerald. Nie. Dobrze, film wyszedł pewnie, jak się nagrał w ogóle. Ale <clears throat> Jezu, skacz. Okej, dobra, idźmy do góry, schowajmy szybko wszystko i się będę z wami żegnał. Pewnie to już trwa dłużej niż 10 minut. No. Dobra, poczekajmy do nocy. Ja tu wszystko ogarnę. Tutaj emerald, tutaj żelazo, a węgla nie mam. Świetnie. Okej. Dobra, nic nie ma. Aha, tu jest węgiel. Dobrze. To ja się będę z wami żegnał. <clears throat> Do usłyszenia. Widzimy się w kolejnym materiale, jak ktoś mnie chce oglądać. Więc do zobaczenia. Pa.